Cześć, ja jestem Piotr i zapraszam Was na kolejny film na temat miesięcznego design sprintu. Dziś dowiecie się, jak przeprowadzamy testy z użytkownikami. Każdy wykonany prototyp powinien zostać przetestowany z realnymi, potencjalnymi użytkownikami, żeby móc potem wprowadzić niezbędne zmiany, aby nasz produkt po prostu był jeszcze lepszy. To skąd weźmiemy osoby, które przetestują nasz produkt, omówimy w innym filmie. Na potrzeby tego skupmy się, że już je mamy. Testy można przeprowadzić na dwa sposoby, a przynajmniej my przeprowadzamy je na dwa sposoby. Stacjonarne, gdzie respondent przychodzi do naszego biura i siedzimy z nim podczas tych testów, albo zdalne, gdzie zdarza się, że taki respondent po prostu nie może stawić się w biurze, albo jest z innego miasta bądź z innego kraju. Co do testów stacjonarnych, to idealnie byłoby, gdyby móc przeprowadzić je w dwie osoby. To jest jedna będzie przeprowadzać ten faktyczny wywiad, a druga osoba będzie notować według ustalonego wcześniej klucza. Taka rozmowa powinna trwać około 45 minut, ale my zazwyczaj rezerwujemy sobie godzinę, bo może po prostu się zdarzyć, że respondent się spóźni albo sam wywiad okaże się na tyle ciekawy i wartościowy, że po prostu będzie wymagało to, aby go przedłużyć. Dlatego zostawcie sobie zawsze jakiś bufor. Na każdym teście staramy się, żeby była luźna atmosfera. Podkreślamy, że to my potrzebujemy, żeby użytkownik przetestował nasz prototyp, a nie sprawdzamy w żaden sposób jego wiedzy. Wywiad rozpoczynamy zawsze od bardzo ogólnych pytań. Prosimy taką osobę, żeby się przedstawiła, powiedziała, skąd jest, czym się zajmuje, może z jakich aplikacji korzysta. A gdy taki respondent się już trochę zrelaksuje, możemy przejść do takich konkretnych pytań o nasz produkt. Notatki z takich testów można przygotować po prostu zero-jedynkowo, czyli co się podoba w prototypie, a co nie. My tworzymy raczej tematyczne akapity, które tytułujemy, jakie są ogólne doświadczenia użytkownika z aplikacjami tego typu, albo jakie jest wrażenie pierwsze wizualne po otworzeniu prototypu, coś w tym stylu. Część wywiadu, podczas której użytkownik rozpoczyna testowanie naszego prototypu, staramy się nagrywać i mam na myśli tutaj rejestrowanie tego, co dzieje się na ekranie, czy reakcje na poszczególne widoki. Zdarza się też, że rejestrujemy samego testującego, żeby sprawdzić jego reakcję na poszczególne ekrany i takie reakcje mogą też nam dużo powiedzieć o tych wrażeniach z prototypu, żeby to potem wprowadzić w kolejnych iteracjach. Jeśli chodzi o testy zdalne, to do ich rejestrowania korzystamy z aplikacji Lookback, która pozwala nam jednocześnie kamerką z laptopa nagrywać samego testującego oraz prototyp i to, jak ten testujący się po nim porusza. To narzędzie daje nam jeszcze możliwość, aby klient mógł w trybie incognito uczestniczyć w takim teście, a po wszystkim miał dostęp do nagranego materiału, który z pewnością okaże się dla niego bardzo wartościowy, no i przede wszystkim pomoże mu zrozumieć przyszłych użytkowników jego produktu. Podsumowując, testy z użytkownikami są bardzo ważne, pomagają zweryfikować postawione wcześniej hipotezy, I tak, abyśmy w kolejnych iteracjach mogli wprowadzić niezbędne zmiany, żeby nasz produkt był po prostu jeszcze lepszy. A czy Wy testujecie swoje produkty z użytkownikami? Dajcie znać w komentarzach. Dzięki za obejrzenie tego filmu, pamiętajcie o subskrybowaniu kanału i zaglądajcie też na naszego Instagrama. Zachęcam też do dołączenia do naszej grupy na Facebooku Product Design at Movade, gdzie także dzielimy się specjalistyczną wiedzą i na pewno każdy znajdzie coś dla siebie. Dzięki i do następnego!